Cebulki sobie nasiekam, tak jak tu. Mam tu taką miseczkę. Proszę. No ja. Muszę trochę skuciać. Kucharze nie umieją robić, nie robią takiego czegoś jak ja. Robię z niczego coś. No. Dajemy do tego śmietany. Resztę bywa, ale i tak już nie ma śmietany. Zrobię takie błoto takie. Ja to kiedyś robiłem, jeszcze do tego dodawałem kluski z kaszą. I to jest właśnie moje przepiękne danie. Nieraz to ja jem właśnie taką sałatę ze śmietanką, ze szczypiorek, z cebulką. I będę wszystko tarł na tarce. Wymaga troszeczkę pracy. Jednak haraszo! Dobry nóż. Próbujemy? Spróbujemy. Taką warzochą, łyżką, dużą łyżką. O, no. No, ale pycha.